Cześć, z tej strony Valorn90, jesteśmy w GTA 5 Online. Jest ze mną oczywiście niezmiennie mój przyjaciel Patryk.
Siema, siema.
Witamy, witamy. No i co? Robimy tą finałową misję, w końcu trzeba ją skończyć. Tutaj mamy tą tabelkę, znaczy nie wiem, rysunki, tablice, ile mamy nagrody, 50-50, chociaż ja bym ci tutaj dał 30%.
Tablica.
<laughs> Nie, no damy 50-50, mamy tutaj wyposażenie, będziemy się wiercać, mamy samochodzik, no i co?
Okej.
No i idziemy z akcją, kontynuuj.
I ja widzę zegar, który mi liczy 2 minuty 20 sekund.
I jesteśmy.
I już nie widzę.
Dobra. Obecny strój, własny pojazd. Nie, to już wiemy, co to jest własny pojazd, bo już mieliśmy. Damy jakiś tutaj mam pojazd, który ukradłem, nie jest najgorszy, więc weźmiemy to. Dobra, i zaczynamy.
Okej.
Ja jestem kierowcą, ty będziesz zapewne hakerem, albo ja będę hakerem, to jeszcze nie wiadomo.
Wiertnikiem, z tego co tam widziałem.
Znaczy, wiertnikiem ty będziesz.
Tak.
To ty masz drilla na pleckach, ale seksownie z tym drillem wyglądasz. Przewierciłbyś. A, spadłem na pana, przepraszam bardzo.
Okej.
Zobacz, widzisz jakie ładne autko? Nie, to żółte! To jest moje. Dobra, to był...
No to
W pewnym momencie gdzieś cię wyrzuciło, ale dobra, nieważne. Dobra, ja sobie...
spotkamy się u Lestera.
Dobra.
I'm excited for you. I've got goosebumps up my arms and butterflies in my stomach and a light-filled
Dobra.
Okej.
sweat on my upper lip. <laughs> You know where you left the car. At least I on painkillers, were you?
O Jezu, jak tnie. Ale trudno.
Okay, get the car, then move on to the bank.
Nie wiem, coś tam Lester nam gadał głupoty.
Lester powiedział, żeby się dostać po samochód do jego fabryki.
Ale to jakiś joke, czy coś takiego, coś tam powiedział. Czy tam nie.
Jak Lester. Jak Lester zwykle ma to w zwyczaju.
Aha, okej.
Okej.
Nie ma jak zmieniać radia podczas jazdy.
Nagrywania.
Tak jest.
<laughs>
Nie, bo tu mi tam... O Jezu, jaki freeze. Ja cię kręcę, oj ty kochany Boże.
Driller, I'm sending you that hacking program. When you get in the car, you need to get on it and start breaking into their system.
Okej. Tego co widzę, to ja hakuję. Znowu.
Kuźwa, no.
Ale samochód jest zreperowany.
Ciekawe, kto go tak pouszkadzał. No, ciekawe, to jest bardzo ciekawe.
Nówka sztuka, nie śmigany.
Spoko, zaraz go O! <laughs> No bez jaj! Bez jaj!
Okej, ja zaczynam hakować.
Dobra, hakuj.
Ty tam jedź ostrożnie.
Wiesz. Ostrożnie jedź, to u mnie. Dobra, tutaj robię Need for Speed Underground 8.
O nie.
Ło! Te fuck! Coś zahaczyłem. Ale spoko, żyjemy, żyjemy. Hakuj sobie dalej.
Okej. Hakuję, hakuję, mam 3 gate'y do przejścia tutaj. Irytujący jest ten hacking.
Dobra.
Słyszałeś, co powiedział o kamerach?
Teraz tak właśnie czytam. Tak. Że trzeba rozwalić chyba.
Musisz zdjąć kamery, 4 kamery.
Nie ma sprawy.
Ach, ten hacking.
Panie, jak dojadę wcześniej tam niż ty zhakujesz, to okaże się, że marny z ciebie haker.
Dobra, następnym razem ty hakujesz, ja jeżdżę.
Dobra.
Co za... Aj, musiałem się podnieść na poduszkach. <laughs> Dojechaliśmy?
Już jesteśmy blisko.
Okej, taki jesteś fajny.
Dobra. System zhakowany mówisz.
Okej, jestem w samochodzie z powrotem.
Super. Super. Dobra.
Ustaw tak, żebyśmy mogli łatwo uciec.
Będziemy jechać na wprost, jak się nie mylę. Dobra.
Czekaj, muszę wyciągnąć telefon i aplikację uruchomić.
Tak, otwieraj tam bramę niebios nam. Właśnie w tym momencie Patryk będzie otwierać. O właśnie, to właśnie widzimy. Ja też to widzę. Coś pięknego. Ale to może być jakieś.
Inside.
Dobra. Czekaj, ja tutaj sobie... Poczekaj, jeszcze nie wchodź. Ja tutaj... Powiem tak, nie zabijamy nikogo, bo chyba jest bonus.
Dobra.
Po prostu... O kurwa, nie w to. Po prostu wbijamy na glebę.
Cameras, quick!
Kamery, kamery, kamery.
Broadcasting live to the LSPD if you don't shut them down now.
Please, don't shoot me.
Stay on the crowd.
Okej, ja wiercę, co się dzieje z przodu?
Dobra, spoko, ja tutaj ich
Don't kill any witnesses, okay?
zestrzeżam.
No bodies, not now.
Gleba, kurna.
Stay in control. If they think you're weak, they might try something.
Koleś się nie chce położyć, zaraz mu pomogę.
Just know what happens to heroes, yeah? This ain't the movies.
Dobra. Ty tam wiercisz.
Ja wiercę, wiercę. Jeszcze dwie blokady mi zostały.
Nie ma klawiatury. Nie ma klawiatury.
Kurde, wiertło mi się zgrzało. Kurde. Nie jest takie proste, jakby się wydawało.
No fajnie, tam nie wierć za mocno, żeby tam od razu, wiesz. Nie.
Ostatnia została.
Znaczy chill outa zaraz zrobię, kurna. Chill out do mnie. Nie ma chill out.
Co się dzieje?
Spoko, ja ich kontroluję. Tylko czekam na ciebie.
Okej. Wiercę, wiercę. Okej, rozwiercona.
Dobra. Idź do samochodu. Jak już wszystko zabierzesz. Sprawdź, czy wszystko zabrałeś. Pomóc ci tam, czy nie? Dobra.
Nie, jest wszystko okej.
Spadamy.
Be ready to move.
Out, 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 out.
Let's go, let's go, let's go. Policja.
Go, go, go! You didn't come this far to end up in the back of a squad car.
Dobra. I teraz do mnie należy nasz los.
Ja strzelam tam po oponach. Zabijać policjantów, czy...
Wal jak leci tam, żeby...
Ja muszę jakiś Uzi kupić na następny raz, bo mam tylko...
Bridge. He's got a plan for the cops if you can just get there. Guy's name's Eddie Toh. He's a professional. He'll take care of everything.
Za nami dwa radiowozy.
Dam radę. Masz tutaj profesjonalnego kierowcę rajdowego.
O, policja! O, wow.
Panie, to jest łatwizna.
Hey, come in. This is your getaway guy.
Helikopter?
Tak jest. Uciekniemy helikopterem.
Nieźle, dajemy. Magnes?
Tak jest. Jest!
<laughs>
Coś pięknego.
No nieźle. No podoba mi się to. Bardzo mi się to podoba.
O, jak mi się to podoba, zaraz kasiorkę liczymy. Na początku może to nie są gigantyczne kwoty, ale początek zawsze dobry zastrzyk gotówki jest.
115 chyba, tak? Było do podziału.
Chyba tak.
Mam Lestera.
Show it to me.
50-50.
I skrzyneczka pusta.
Yes, it is the holiday season at the Crest residence, and Daddy's out drinking.
Tak.
<laughs> Say, you passed. If that thing I talked about comes up, I'll call you in. In the meantime, if anyone comes to me, I'll mention you as a reliable pair of hands. Hey, for a first time that wasn't bad, but don't get clingy.
No i zaliczono.
I mamy expa.
No, kasa niezła. 50 na pół na pół dałem. Elitarne wyzwanie mniej niż tego. Patrz, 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 patrz. O proszę, uszkodzenie pojazdu.
Nikt nie zginął.
Nikt nie zginął, widzisz? Więc nie najgorzej kierowałem, wyszło na to, że... Proszę bardzo. Po raz pierwszy zarobiono go.
157 tysięcy.
No, uważam, że fajnie. Exp trochę podleci. O, proszę pana. Level 15 mam.
Ja zlewelowałem się nawet na dziewiąty.
O, gratulacje, gratulacje. O, i pijemy flaszeczka, dobra. W barze jesteśmy.
To co to? O, proszę.
Dobra, ukończono, elegancko. A zobaczymy, czy coś jeszcze będzie. Animacja, świetnie nam naprawdę poszło jak na pierwszy raz.
<laughs> Podoba mi się.
Uważam, że kolejny filmik też będzie z jakiegoś napadu albo z jakiejś rozpierdziuli.
Tequila la.
No dobra, zakończyliśmy misję powodzeniem, fajnie, kasa nam wpadła. Patryku, chyba zadowolony jesteś?
Bardzo zadowolony.
Super. No to co, do następnego razu. Trzeba kolejny jakiś napad, na pewno już będzie trudniejszy. Albo jakaś rozpierdziel. Lester do mnie właśnie dzwoni. What the fuck, czekaj, bo macie swoją grzywnę.
There's your FSA fine fleece of fucks! <laughs> Ugh, you'll sleep
Żywna?
Czekaj.
well tonight. We all will. Enjoy the spoils while you can. I'll be back in touch if there's more work down the road.
Dobra, Lester dał nam, że tak powiem, dowcip, że coś tam, coś tam, coś tam, że po nas policja wpadnie i tak dalej, głupoty pierdy, ale to był joke, ha, ha, ha. I będzie do nas dzwonić, do mnie, kontaktować się w kolejne napady. Ja wbiłem 15 poziom, to nie jest jakiś gigantyczny. Ty masz poziom, jak się nie mylę, 9.
Dziewiąty.
Od 15, od 12 możesz sam mieć napady, sam kombinować, w sensie być tym dowódcą, a od 15 misje dzienne, które właśnie ja będę mógł już teraz robić, więc, ale spokojnie wybustujemy się razem. No nic, tyle w tym odcinku. Dzięki jeszcze raz, Patryku, że zagrałeś ze mną, że wspólnie nagraliśmy to wideo, współdzieliśmy to.
Nie ma problemu.
No i co, trzymajcie się, na razie, hej.